Takie? Okej. <laughs> Co za kobiety? Takie OnlyFansiary. Cringe w chuj. Cringe to będzie, jak usłyszycie, co one tam mówią. Jest 13 tysięcy, bo 3K z wczoraj zostawione, więc jest większa szansa na obrócenie wagera. Gold Glory. Glory. Poppy Play? A nie wiem, czy tu mogę grać te Poppy. Czy to w ogóle jest inna zasada działania? Golden Win? Czy to? Ja zobaczę, co to jest w ogóle. Czy to w ogóle nie jest Barbarossa? To jest ten sam slot chyba co Area 6, znaczy ten sam provider. Area 69, nie? W ogóle nie jest... Dobra. 3 razy po 900. No i co, to tak słabo? I trzeba będzie... No na ostatniego, ale dobry, dobry tu symbol. Ile to da? Z 1000? Pewnie z 1000 da. Może więcej nawet niż 1000. 1500. Nice, w końcu coś tam zapłaciło. W końcu coś tam zapłaciło. Jackpot Blaze? Nagrałem to. Nie, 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 to jest tak chujowy slot. To jest tragedia ten slot. Obrzydliwy ten slot. Ja już wolę sobie na Lekinga iść. Po prostu będą. <clears throat> Mało połączy. Może się wyłączyć tego, wiem. No tak, nie będzie można ich odbierać, a nie ich zdobywać. Więc będą wyłączone. Punkty będą wszystkie na stronce. To będzie lepiej, bo tam będzie cała tabelka, kto jest pierwszy, kto drugi. Jeden większy bonus buy. Które smaki polecasz bezerka? Każde są dobre. Jak lubisz... Nie, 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 nie. Nie. Nie, no kurwa. Chciałem raz podwyższyć. Ach. No spokojnie. 4 skaterki. No kurwa, mogłoby rzucić tego skatera, no. Oh, dobra. Lezeusa próbuję. Robimy to tak. No dobra, jeszcze 5 spinów. Ale gdzie jest ten garnuszek tutaj? No i nie daję wcale tego.
Walnij go za więcej. Zmieniam slota. Dobra, chuj, nie ma już nadziei. Pierdolone, no. 3 razy z rzędu 3 bonusy. Znaczy 3 skatery. Chyba na tego bonczura będzie trzeba wejść, ale to... Nie, nie musisz tego bonusu odwracać na Envy. Tu mogło chociaż te dziady połączyć. 1500. Dobra, in Bonczur we trust. Już jest pizda. Dobra, już można się pożegnać. Jak na stronie będzie działało z tymi punktami? No będzie sklep, będziesz mógł sobie kupować. Dobra, kurwa, no niestety. Jak nie daje, to nie daje. No dobra. Może coś z tego być nawet. Tak, API będzie. Dobra. Dźwięk ze slota tylko. Nawet zmieniam, żeby powolutku dawało. Dobra, bez sensu powolutku, bo i tak to klikam przecież. A jeszcze jedno zielone światło. Będzie trzeba konto na stronie założyć. Nie, tylko będzie podpięte kontem kikowym. Po prostu przez kika się tam logujesz. Kurwa, tak ładnie poleciało i taka lipa. Już to Max nie będzie, już nie będzie. No zobacz, nawet nie, tego światełka nie dało. 9 to 5, to już 9 to 5 to na jedno mnie stać. Kurwa, może by w to pograł, dawno tego nie było. Tu Maria Santa organizuje koncert BTS w Polsce. Dobrze, niech organizuje. Dawno tego nie było, a to było spoko. Tylko, że czekaj, to muszę to kupować trzeba było, nie? Tak, to.
Make you wet till you're underwater. Make you sing like Frank Sinatra.
<clears throat> Po predykcji, no stary, 200 euro zostało. Kiedy będziesz dawać za TikToki? Jak większość osób wyśle do Frenzego swoje dane. A może połowa osób wysłała dopiero. Kiedyś się umawiamy na wódeczkę WWA, nie wiem, bo ja nie piję. A jeszcze jak mam być w WWA, to już w ogóle.
Kurwa, co się dzieje? Jeszcze się bonus nie uruchomił, a już jestem na drugim poziomie. Jeszcze nic nie mówię, bo to jest całkiem dobre podejście. Jakiego zerknę sobie? Calvina Kleina. Ale żrę, ja pierdolę. Żrę te spiny strasznie. No nie no. Zabij go chociaż. Dobra. Spiny potrzebne. No kurwa, dwa spiny na to. Bez szans. No. Kurwa, teraz dokupywać te spiny? Siema, Dominigo. No ale dokupuję trochę. Żebym tylko do tego. No dobra, ładnie. Oj, zabite. Dobra, opłacało się dokupić. <clears throat> O, kurwa, i na bossa idealnie, stary. Jeden tylko nożyk. Jeden nożyk. Kurwa! Ile to będzie? 150, no muszę go zakupić. Nie pierdol. Dawaj teraz jakąś dużą nagrodę tutaj. 400. Chuja, nie opłacało się tego kupować. Critical mógł polecieć. Ech, ile ten nożyk znaczy teraz... Bez spinu, bez niczego. Coś tutaj. O jest. Na criticale jakieś liczę. Chyba jakaś lepsza broń. Nie będę miał kasy, żeby dokupić nawet już. Critical teraz. Kurwa, dobrze! O, jeszcze critical wpadł. Upgrade'owana ta. Kurwa!
Cztery spiny. O nie. Już nie będę dokupował chyba. Nie dokupuję już. Pierdolę. Ale to ciężko jest. To ja wiesz, ile ja bym musiał. Nie, no już nie dokupuję. Biorę te 438. Dobra, trochę było pograne, ale 9 to 5. Akurat na dwa razy 9 to 5. Bardzo. Pojebiem, jak znowu się odkujesz? No zobaczymy. Aj, kurwa! Dobra, już nie da się z tego odkuć. Nie da się. Ostatnie tutaj spiny rozpaczy. Kurwa i zobacz, i 13 tysięcy było. I tak, i tak. Nawet do połowy wagera nie doszedłem. I na razie, panowie.